Dobra.
Yo, siemanko, z tej strony Foxy kropka P L. Teraz nagrywamy odcinek z naszą ekipą. Co wy robicie?
O kurde.
Tak, brawo.
Co wy zrobiliście?
Czyli walizkę rozwalić.
Aha, co jest? Czemu rozwalili? O, A nie, ona jest spalona, dobra.
Już robimy, już robimy, robota jest, robota jest. Bajwanek cztery siedem, pomagaj.
Prawić. To może przejście tu zrobimy, takie, nie wiem.
E, Ej, co wy na to, żeby zrobić rozkład roboczy, że kto co robi.
Dobra, ja, ja mogę, ja mogę, ja mogę być tym.
Kurde, wiesz, można by było zrobić, fajnie było. Uwaga, drzewo leci.
Yy, znaczy, ja po prostu nie wiem, co ja będę robił.
Ej, mam pytanie.
Ej, mam pytanie.
Foxy,
Foxy,
No.
wyślę ci screena na Discorda.
wyślę ci screena na Discorda.
Dobra, dalej budujcie.
Tylko ustaw się, ustaw się przede mną, ustaw się przede mną.
O, ustaw się, ustaw się przede mną, ustaw się przede mną. Ci
Budujcie.
Ci pokażę.
pokażę. Ej, ej, Foxy, ustaw się przede mną.
Foxy, ustaw się przede
Ej, a chcecie iść po katanę, bo my, y, ja znam lokalizację.
Z chęcią.
Ja też, ja też.
Dobra.
Idziecie po
Ustaw
Ustań przede mną.
katanę?
przede mną.
Stój, stój.
No.
Dobra. I robię ci screena.
Robię ci screena.
I ci wyślę na, na ten, na grupę.
I ci wyślę na, na ten, na grupę.
Dobra. To co, to już każdy y, ten? Ma Discorda?
Czekaj, się jeszcze pobiera, czekaj.
No to co robimy, co robimy, co robimy?
Ej, bo mi się piciu chce strasznie. Ej, gdzie się można napić, help me?
Ej, gdzie się można napić?
Co, co robimy, co robimy?
Nie wiem.
Nie wiem, pytaj się go.
Nie wiem, pytaj się go.
Ja jestem drugim
Ja
Yy, tak,
razem.
jestem drugim zającem.
idziemy teraz po katanę.
Dobra, to dawajcie wszyscy.
No.
Mm.
Eee, nie, znalazłem pana D V D.
Eee, nie, znalazłem pana D V D.
O, pan D V D idzie. Chodźcie. Chodźcie do pana D V D.
To co, idziemy po katanę?
Tak, idziemy po katanę.
I, ale wiecie, że tam jest piła motorowa od razu?
Nie, nie, ode mnie.
Tam jest piła motorowa od razu.
Wiem, wiem. Ale na razie, ale tam jeszcze są te bossy, więc czekajcie, jeszcze...
No to idziemy. No ale piłę motorową w B cztery jest bardzo łatwo.
Ej, co jest? Ale mi ścięło. No, więc wi...
Są dynamity w tej wiosce.
Ło! Co jest?
Dawajcie od razu piłę motorową, piłę motorową, okej?
Ej, chodźcie wszyscy.
Ja podę po, po, po
Kto, kto prowadzi? Kto prowadzi?
Ja prowadzę, ja prowadzę.
Czyli
Nie wiem, ja na razie
Ja nie znam.
Ja na razie szukam wodopoju, żeby się napić.
szukam wodopoju, żeby się napić.
Nick?
Znalazłem wioskę. Chodź.
Wiem, wiem. Yy, jaki nick? Czekaj. Mikołaj Król, musisz, musisz
Foxy?
Ej, te,
Foxy.
napisać tego.
kanibale, kanibale.
Ej, Foxy, jaki ty masz kanał na YouTubie?
Foxy kropka P L.
O, da, dzięki. Subskrypcja już leci.
Dobra, dobra. Yy, ten. Yy, każdy musi mieć Discorda, to ten.
Ja mam Discorda.
Ja zaraz dodam.
Ja
A, dobra. A Mikołaj jeden, dwa, trzy lub... Tak, jeden, dwa, trzy. Musisz też mieć Discorda. Lub co najmniej subskrypcję na moim kanale.
Ale ja mam, ja mam Discorda.
Aha.
No. Kurde, Mati, Mati?
Co?
Jak się nazywa ten...
Y, gdzie jest tata?
Gdzieś tutaj było.
O tak, tu jest, tu jest.
Czekajcie na mnie, ja też chcę, ale nie wiem, czy mi się cave załaduje, więc któryś z was będzie musiał dać katanę.
Grupa, grupa cała, Grupa cała tutaj musi wejść.
Ej, chodźcie, bo tu są te.
Chodźcie tu.
Zaraz.
Ej, da ktoś mi napój?
Ja nie mam jak.
Nie da rady, nie da rady przecież.
Ja mogę, ja mam dużo.
Ja mam dynamity.
No, bierzecie tackę i...
Maciej, chodź, e, bez dwa cztery jeden, chodź tutaj.
Dobra, już nie potrzebuję.
Sekundkę.
Alkohol wypiłem.
Ej, nie, Olaf, jeszcze nie wchodź.
Alkoholik.
Nie wchodź. Wszyscy musimy wejść od razu.
A co? Oczywiście, że tak.
Dobra, wchodzimy.
Dwa, dwa, cztery, siedem, Maciej, wchodzimy, wchodzimy, Maciej.
Już za sekundę będę tam, więc spokojnie już wchodźcie.
Ale poczekajcie na mnie.
Boję się tych dźwięków.
Nie.
Czekaj, ja poczekam, będę na zewnątrz.
Pomocy, boję się tych dźwięków.
Jeszcze ktoś jest...
Czy ja idę pierwszy?
Nie wiem, nie widzę.
Ja pierwszy idę.
Ja pierwszy idę.
Dobra.
Już jestem na dole.
Ej, wow, w końcu mi się cave ładuje. Kocham tą grę. Oby tylko teraz mutanta nie spotkać.
Mam jedno pytanie.
Proszę Pana Boga.
Czy spotkamy?
Jak, jak spotkamy mutanta, uciekamy od razu od niego.
Nie wiem.
Wiecie, jaka jest taktyka.
Ej, bo jest taki mały jeden problem, bo my tutaj spotkamy mutanta.
Co?
Jest tutaj jeden taki mały problem. Tutaj spotkamy mutanta.
Jak pójdziemy po katanę tylko, to nie, ale jak po piłę motorową, to tak.
No właśnie jest taki problem, że teraz tutaj jest chyba.
Mi, mi wystarczy tylko katana.
No ale to nie idziemy po mi- piłę motorową, potem pójdziemy.
Poczekajcie, czekajcie.
Potem idziemy po piłę motorową.
Dobra.
O.
A mega mało ten. Ile w ogóle yy, ten? Bo dzisiaj wleciał yy, odcinek.
I mamy katanę.
Oj, co jest? Bo generalnie to już nie jest yy, sezon zero, tylko ten. To jest już sezon pierwszy odcinek yy, ten.
Ile
Odcinek chyba trzeci. O, ile hajsu.
Nie wiem jak wy, ja wszystkie pieniążki biorę.
Ja nie biorę wszystkich. Ja biorę zegarki.
Zegarki nic nie dają tak w sumie.
Dają bomby.
Nie, są... Super.
Ej, to jest family friendly, a tu fajny kolega leży.
A właśnie dlatego ich nie pokazuję. Ła! Mam mało H P.
Family.
Zegarki!
Jakiego family friendly, jak my gramy przecież w The Forest?
No, ale właśnie...
On se tak wymyśli.
Wziąłem paliwo.
Nie właśnie o to chodzi, że po prostu nie przeklinamy ani nic.
A, okej, okej.
A, czyli flaczki możemy pokazywać.
Dobra.
No tak, no bo to jest The Forest w końcu.
Dobra.
To w sumie i tak jest gra, więc nam nie zbanują.
Tutaj macie każdy po ten.
To jak, jak nie, dobra, jak nie, jak nie chcecie po tym, jak nie chcecie ym, tej piły motorowej, to
Tutaj macie każdy po mięsku.
Ha, macie hajsik tam!
idziemy stąd.
Proszę. Dawać mi to. To mi już zjadł.
Dobra, Balwank siedem, chodź. Idziemy.
E, już idę.
Ja mam katanę.
Czekajcie.
No my idziemy już.
Po co?
No bo dajcie mi się najeść.
No to się najesz.
Ja muszę...
Dlatego było trzeba jeść na zewnątrz.
Muszę ten... Yy... Tutaj jeszcze muszę wziąć stąd paliwo.
Nie ma, nie idziemy. Znaczy, to siedem już nie idziemy, nie?
Słyszę mutanta.
Po piłę motorową.
Idziemy po piłę motorową.
No.
No ale zginiemy. A jak chcecie, to chodźcie. O, mutant.
Gdzie się idzie?
O Boże.
Tu jest mutant, ja uciekam.
No chodź, chodź, chodź. Dawaj, my się nie boimy. Chodź. Ha, hardcore.
Mołotowa w niego walę.
Jolo, ma, jolo, Mati.
Dobra.
Kurde.
Kurde, goni mnie, goni mnie. Goni mnie. Goni mnie.
Jaki to jest mutant?
No, najlepsze.
E, dwa kanibale jaskiniowe i jeden duży.
Pomocy, Mati.
Ja już idę na zewnątrz, nie że coś.
A ja jestem w tyle.
O, jeden
Ja
Ja mam
kanibal!
nie idę po piłę.
gorszą trasę niż ty, bo ja nie mam jeszcze staminy.
Ej, idziemy w końcu po tą piłę motorową, czy idziemy na
No
Ja idę.
zewnątrz?
właśnie idziemy.
Ja też idę.
Tylko chodźcie, poczekajcie, bo ja tutaj...
Nie.
Ej, pomocy!
Nie, nie opuszczaj mnie, proszę.
Pomocy! Leżę, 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 leżę.
To myśmy zrobili na mutanta. Nie pomyśleliście.
Dawaj, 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 Mati, dawaj. My już, my już jesteśmy, my już prawie mamy katan, e, piłę motorową.
A, czyli zabiliście go?
Nie, przeszliśmy obok.
Ale to właśnie się bardziej opłaca iść na mutanta teraz.
No to...
Ło!
No.
Jak, to jak go zabijecie, to proszę mi powiedzieć, bo ja nie chcę się z nim bić.
No to wrócimy z piłą motorową do niego.
Ale,
No, zobaczy, co to jest posmakowanie słonej krwi.
Mati, ale dobra.
ale mam rozumieć, że ktoś uleczy Mikołaja.
Czekaj, Mikołaj nie żyje? No tam kolega go uleczy, no.
Ja po niego nie pójdę, bo ja się zbyt boję, że tam jest mutant.
Jak ja przeszedłem koło mutanta i mi się nic nie stało, to...
Nie Mati, chodź, bolwałem się jeden
Wiesz.
Ale dosłownie jest ten mutant.
mutant.
Czekajcie chwilę.
No to wystarczy przejść obok na sprincie.
Ogólnie tak, nie, nie można się
No.
On jest mega wolny, to jest yy, Dżerwinia.
bać.
Czy jak ona tam ma?
Tak. Um, o, dobra, Mati, to tu, nie?
No już zaraz.
To czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, mam pytanie, ktoś jest taki dobry i mi da piłę mechaniczną?
Widzimy go. Nie da rady.
Nie da się. A!
Ja spierdzielam. Do widzenia.
Czego wy się tu boicie?
Mutant tam nie chciał iść.
Mołotowa w niego. Trzeba walnąć.
Moto, moto, no. Dajcie coś moto.
No to dobra, teraz zobaczyj, co to jest Mołotow.
Walnąłem w niego Mołotowa.
Dobra, ja też. Dobra, walę, walę, walę go, walę go.
Uważaj.
Dobra.
Ale co walicie?
Mutanta.
Mołotowa.
Mołotowa w mutanta.
Mutanta.
Zaraz zabijemy tego mutanta.
Tego, co tam jest?
O Boże, jak on się pali.
Chodzi o tego, co tam jest na górze? Czy co?
Nie.
Zginąłem, Maci, pomógł, mi pomógł.
Pokonany został mutant.
Po, po, pomożesz mi?
Wstaje, wstaje cię już.
Ło, jeszcze kanibale!
Biorę paskudny pancerz.
Ej, czekajcie, bo ja się tu nawalam z kanibalami.
Dobra. Paskudnym pancerzem to oni nam nic nie zrobią.
Tak, oni są za słabi na nas.
No.
No i jest, co mamy piłę motorową zaraz.
Ej, gdzie jest piła motorowa?
No idziemy właśnie.
No a to jest trochę kręta droga.
Ej, no to zaprowadzicie mnie?
Tak. No. Nie idziemy, wiesz?
No idziemy już.
Idziemy? Dobra.
Ten. Chodźcie zlutować.
Jaskiniowa.
Chodźcie tu zlutować najpierw.
Dobra, trudno.
Chodź.
Ej, mam do was prośbę.
Przejdziemy obok.
Przyszlibyście, zabili tego mutanta tam na górze, bo chcę pójść po piłę.
Przejdź po, po prostu koło niego, wiesz?
Tak, tak, zabijemy później.
Nie, ja się zbyt boję, ja się zbyt boję.
Przejdź obok.
No to po co kupiłeś tę grę?
Ale bo, kole...
Ja, ja,
bo kolega gra pierwszy dzień.
ja za bardzo nie jestem przygotowany na to jeszcze.
A.
I się boi po prostu mutantów.
Takim, a Babank masz y, paskudny pancerz?
Mam jeden na ręce.
Dalej idziemy popijem.
To gdzie jest tutaj ta piła? Aha, dobra.
To nie tutaj.
Tutaj był taki spod...
Ale będzie trzeba jeszcze przejść koło mutantów.
Nie, tu jest wyjście.
Tu nie. Tu nie jest wyjście.
Tu idziemy chyba w lesie.
A nie. No bo tak. Chyba.
Wy jesteście na górze?
Dobra, dobra, dzięki chyba.
Na zewnątrz jesteście?
Nie jesteśmy.
Ej, to gdzie wyjdziecie?
No po piłę.
Którym się zjeżdża?
No S i Shift.
Okej, dobra, to ja idę. O nie, kolega padł. Chodź. Ej, czekajcie tam. Bo wy...
No tutaj nie ma żadnego kanibala ani nic.
Ale wiem, bo wy tam idziecie.
Masz ten odcinek?
Co?
Nadal? Masz ten odcinek?
No jest jeszcze. Tak, bo w tym odcinku musimy jeszcze pokonać jednego tego.
A. Y, czego? Co jeszcze?
Yy, jednego... Czekajcie, jeszcze nie schodźcie.
Kamerę w dół, kamerę w dół.
No, jak on, jak on się tam nazywa?
Bardziej nie chcesz nic.
Siedzę na linie.
Dobra, już możecie schodzić.
Mutanta?
Tak, jednego jeszcze mutanta i musimy jeszcze piłę.
Jeszcze jednego mu...
Mam pytanie, gdzie jest wejście do jaskini?
To odcinek katana i piła motorowa.
Tak. I dwa mutanty.
No, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobry odcinek.
O, tu jest to przejście.
No i teraz trzeba szybko biec. Stamina, zjedźcie coś. Dobra. Jadymy. Leki sobie biorę i pićku.
O, leki.
Tu będzie parkour.
Dobra. Tutaj.
Taki mini.
Maci? Raz, dwa, trzy. Szybko, szybko. Chodź tędy. Zlutujmy, zlutujmy tu. A nie, nie lutujmy. Tu nic nie ma.
Nie, tu są te pierdki.
Ała!
Dobra, tędy, tędy. Tędy, tędy safe.
Trzeba na maksa biec.
Ej, mi się już skończyło ten.
Jestem, jestem.
No. I mamy piłę.
To wypij ten napój soda.
Nie mam czasu na razie.
Dobra, mamy piłę.
Jest piła.
Czekajcie.
Jeszcze, jeszcze tu było paliwo gdzieś chyba.
Dobra.
Tu jest, tu jest.
Tu.
Dobra.
Ej, ja, ma, ja mam pytanie, jakim cudem zabawka Timiego jest w cave'ie z kataną?
O, przyszło powiadomienie. Trzeba przeczytać.
Ej, no serio?
Znaczy generalnie to tu jeszcze ja wiem, gdzie jest Aqualung.
No wracamy, wracamy, Mati, wracamy. Jak wróciliśmy.
Teraz to mamy piłę motorową, to.
No. I jeszcze idziemy, jeszcze idziemy powalić jednego mutanta.
To się bać.
Ale nie, nie odpalajcie, bo tylko y, ten. Ej! Nie tnij. Musimy wykorzystać... O! No ty, chodź tu.
No Boże, tylko nie pierdki.
Ej, czekajcie, bo tu ich jest miliard. Ło. Uważaj, wypierdki, które zadają miliard H P.
Jest czysta jaskinia?
Tak, tak, na razie jest trzysta. A czy my mamy trzysta? Zależy, czy wy macie tam. Idziemy teraz zniszczyć jeszcze jednego mutanta. Tam do góry.
Żebym ja przeszedł.
O to tamtego pierwszego można.
No. Właśnie to o tym mówię.
Zbyt boję. Tak wiem, jestem...
Albo możemy szybciej wyjść po prostu z tej, z tego cave'a.
Y, sz-
Ale to jest cel odcinka, czego ty nie rozumiesz.
Szybciej wyjść. A. No tak, ale właśnie można wyjść i ten. I od razu wejść do cave'a.
Ej, wiecie, że jestem trzęsiportem?
Albo nie. Czym?
Trzęsi portem.
Trzęsiportem. Zbyt się boję, żeby pójść ominąć mutanta.
Dobra.
A tu gdzieś się powinno ten... Tu gdzieś się wysadza. A nie, to chyba było na Aqualum... Na Aqualumbie. Czy co to tam było?
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Już jesteśmy
Ej, mam pytanie.
O, mam krzyż.
blisko.
Bo jak, bo jak się bije na przykład kanibala i uderzy się go kataną, to czemu on od razu nie ginie y, bez kończyn, tylko y, trzeba chwilę poczekać, y, aż y, mu się coś w ogóle zada?
No.
To jest bez sensu tak trochę.
Mm.
Właśnie to jest przemyślane. Nie wiem w jakim sensie, ale twórcy to przemyśleli. Co mówią, a to sobie wsadzimy, że cooldown, że trzeba jeszcze poczekać dwadzieścia sekund, zanim gracz zabije tego kanibala.
Macie jakieś mięsko albo coś?
Nie, nie mam nic akurat.
Ja nie mam niestety. Trzeba poczekać.
Ale będziemy mieć z kanibali.
Z kanibali się nie da wziąć.
Da się.
Chyba że kończyny.
No tak.
Kości się da tylko. Le, le,
Nie, kończyny można chyba jakoś odciąć, nie wiem.
a tak, tak, tak. Racja.
No, surowa noga i surowa ręka.
Ej, Dawid.
Ej, Dawid. Tu jest, tu jest, dobra.
To jest Dawid. Ej, Dawida nie ma!
Masz tak zwany.
Dawid wyszedł!
Dobra, ma, masz odcinek, masz odcinek. Tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra.
Dobra.
Gdzie ta
Pomocy nie
Pracuję
jaskinia?
mamy.
Mołotowa.
Dawaj go, tu jest, tu jest.
Oj, Virginia tu jest!
Ma- Mati, plecy.
Mołotowem go, go daję.
Dawaj. Ja mu też daję mołotow.
Czekajcie, ja też Mołotowa mam.
Teraz lecę!
Daj,
Wy tego na górze
Ała!
daj, daj.
tam już bijecie?
Uważaj, Mati. Chodź tu.
Zdarł mi paskudny pancerz. Klepiemy. Ała! Padłem.
Chodź, Mati.
Idę wam pomóc Mołotowem.
Trzeba mi zrespić Mołotowa. No, fajnie. Umarłem.
Kurde.
Uwaga, Mołotow!
Łomoto. Idę już tam.
Pomocy!
Łomoto.
Mam mało H P.
Pokonaliście? Pokonaliście mutanta?
Łomoto.
Tak. Weź się z niego pancerz.
U.
Znaczy możesz mi w sumie go dać, ale jak chcesz.
Łomoto.
Ale ja umarłem.
No. To przyjdź, to tu czekamy na ciebie.
Czekamy, my czekamy.
Idę już tam.
Łomoto.
Ej, nowe osoby są, jakiś szakal i
Łomoto. Łomoto.
Dobra. Halo, halo?
Gabry...
Łomoto.
Wikmik, Gabryś, Lisowski.
Halo, halo.
Oni nas chyba nie słyszą.
Słyszę, słyszę. Halo?
Dobra, idę po piłę.
Halo?
Eskortę, chodźcie.
No to idź.
Słyszycie mnie?
Ej, ten pozor, chodź ze mną, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
To musisz prosto, prosto i w prawo skręcić. Ciągle w prawo.
Halo?
Prosto.
Znaczy prosto i prosto, prawo i jak będzie takie zejście na dół, to musisz y, z gliną zejść na dół. No. Musisz trochę iść.
Kurde.
Halo? Ej, kto to jest ten szakal?
Nie wiem.
Nie wiem, zbanuj go.
Siema.
O, siemasz.
Wy,
Ty jesteś szakal?
wyrzuć go.
Halo?
Halo, halo.
Ty jesteś szakal?
No, ja jestem szakal.
Y, dobra, y, chcesz dołączyć do naszego teamu, bo nagrywamy teraz odcinek. Robimy rekrutację.
Wiadomo.
No dobra. Y, przyjdź do nas, tutaj masz y, kata. Y, jesteśmy w cave'ie w kat na katanie.
My zaraz kończymy odc- odcinek.
Znaczy generalnie to już możecie się wszyscy pożegnać. Pożegnajcie się teraz z widzami.
Nara!
Hej, do widzenia.